W dzisiejszym odcinku zademonstrujemy Wam nawigację motocyklową CARPURIDE siedemset dwa Pro. Jest to nawigacja z funkcją Android Auto oraz CarPlay, wodoodporna I P sześćdziesiąt siedem. Zabieramy się do unboxingu i montażu. Otwieramy pudełeczko. Zobaczmy, fajnie zabezpieczone taką gąbką. No i co mamy? Duży ekran, siedem cali, jakość I P S, więc mam nadzieję, że będzie to wszystko ładnie widoczne. Tak wygląda z tyłu. Tutaj mamy przewód zasilający i uchwyt. Tutaj będziemy mocować uchwyt do motocykla. Z boku jest przycisk wyłączania oraz taka zakręcana szufladka na kartę S D. No i to wszystko. Więcej złączy tutaj nie ma, więcej okablowania również. Odłożę sobie i zobaczmy, co jest dalej. Oczywiście mamy instrukcję. Taka mała książeczka. Jest tutaj pokazane wszystko, co jest w menu urządzenia, z czego składa się tutaj ten panel. No i obsługa samego systemu. No i tutaj mamy wszystkie akcesoria. Może po kolei. Mamy dwa przewody. Przewód zasilający zakończony plusem i minusem. Tutaj mamy bezpiecznik. Ten przewód podłączamy z tyłu radia. Tutaj zobaczcie. Tutaj trzeba dokręcić. Z tej strony do akumulatora czerwone to jest plus, czarny to jest masa. I to jest w przypadku, kiedy w motocyklu nie macie, e, portu U S B. Natomiast druga opcja, ja sobie to wykręcę, jest dla motocykli, które taki port posiadają. Nasz ZONTES G jeden, który właśnie dostanie tą nawigację, ma taki port, a nawet dwa porty U S B. Za chwilę to pokażemy. I właśnie za pomocą tego przewodu podłączymy sobie naszą nawigację do motocykla. Podłączenie banalnie proste. Tutaj widzicie, mamy tutaj taką końcówkę, która wchodzi tylko no, w jeden sposób, bo jest taki bolec. Teraz zakręcam. No i podłączamy do U S B. I to wszystko, to powinno działać. Zobaczmy jeszcze, co mamy w pudełku. Zapasowy bezpiecznik, to jest trzy, trzy ampery chyba. Kluczyk, zestaw śrub I uchwyty do montażu na motocyklu. Najpierw zamontujemy sobie uchwyt. To jest taki zestaw uniwersalny, powinien pasować do większości motocykli. No zobaczymy, jak będzie w naszym przypadku. Czyżby to były jakieś dwa uchwyty? Taki i taki. Bo tutaj na pewno idzie do tej nawigacji. Właśnie. Taki pałąk. O. To możemy sobie teraz przesuwać. Dobrze, to trzeba zabezpieczyć, ścisnąć. I z tej strony montujemy na przykład na kierownicy, tak jak tutaj, nie? I to nam tutaj ściśnie, ta gumka. No i coś takiego by było. Ale my byśmy chcieli mieć to w centralnym punkcie, czyli najlepiej tutaj. Oczywiście to za chwilę muszę zdjąć, ten uchwyt już się nie przyda. Yy, tu jest fajny taki jakby uchwyt na jakieś nawigację czy na cokolwiek. I może tutaj się to uda zrobić. Czyli tak, tutaj mamy na grubszą rurkę i mamy jeszcze w zestawie taki uchwyt na właśnie jakąś cienką tutaj rurkę. Może ten właśnie będzie lepszy w naszym przypadku. No i wtedy już bez tego pałąka, wtedy odkręcamy to i wkręcamy sobie właśnie to. I mamy nisko osadzone w jednym miejscu. Zresztą pokażę Wam na instrukcji, jak to wygląda. Tutaj mamy cały sposób montażu. No i w zależności jak nam bardziej pasuje, tak będziemy montować. Zabieram się za odkręcanie uchwytu na telefon i będziemy coś kombinować. Mam nadzieję, że to się uda zrobić, że nie będzie problemów. Dobrze, swoją drogą ten uchwyt jest bardzo fajny. Przydał się, ale niestety, albo istety, zmieniamy na lepszy model. Teraz nawigacja z Android Auto, z CarPlayem. To już będzie wypas.
Już wszystko wiemy. Tego pałąka dużego nie będziemy używać, no bo musielibyśmy go zamontować tutaj z boku. Nawigacja nie byłaby na środku, a chcemy na środku, więc użyjemy sobie tego tutaj uchwytu. Fajnie to w Zontesie wymyślili, zobaczcie. Taki tutaj uchwyt. Jest trochę cienki, więc będziemy musieli zrobić małe przeróbki, ale użyjemy sobie właśnie tego drugiego. Zobaczcie tutaj, jak to w środku wygląda. Tutaj są już założone takie gumki, które po nałożeniu kolejno zmniejszają średnicę tego otworu. Ale zobaczcie, on i tak jest za duży, bo to jest luźne. Dlatego musimy sobie jakoś pogrubić tutaj yy, tą tutaj rurkę, albo dołożymy tutaj jakąś gumkę, tak żeby to pięknie, stabilnie siedziało. Więc trochę kombinowania, ale w tym miejscu to musi być. To co, może tak, taśma parciana. Jak tutaj jest? Tutaj dobrze. Obwiniemy sobie taśmą parcianą troszeczkę. Dobrze, wstępnie tak. I tutaj zastosujemy sobie jeszcze jedną gumkę, taką, taką znalazłem gdzieś w garażu.
Może tą drugą, samoprzylepną?
Jeszcze jest, o, jeszcze jest druga.
Ona jest idealna na wymiar tam.
Dobrze. Delikatnie za długa, tak ją sobie minimalnie skrócę, żeby się schowała. No i tak, damy ją tu. Zobaczmy teraz, jak to będzie wyglądać. Czy ściśniemy, czy nie. O, już lepiej, ale ja bym tutaj zastosował jeszcze jedną, właśnie tą, co tutaj miałem. Sprawdźmy, czy tak będzie. Teraz powinno być.
Śruby docisną, będzie git.
Tak, ustawimy sobie to na środku i przykręcamy. Dobrze. W zestawie były śruby. Dobra, i zobaczcie, jak tutaj będzie wyglądać to w naszym przypadku, czyli za pomocą nie tego pałąka, jeszcze raz powtarzam, tylko tego drugiego uchwytu. Musimy wykręcić, bo już nie będzie potrzebna ta kulka.
I zostaje nam tu taki pałąk mały i on będzie przytwierdzony właśnie do tego uchwytu. Idealnie pasuje, zobaczcie. Tutaj lub tutaj. To w zależności jak nam tutaj wyjdzie wysokościowo, więc można to fajnie regulować. No i tak teraz wiemy, że to musi być zamontowane u góry, ta część. Ta część będzie u góry, a ta część na dole.
Czyli pod spodem.
Ta część na dole. No i tak tutaj, tutaj są gwinty cztery, więc śruby będą musiały być zamocowane od dołu. Po kolei ze śrubkami. Dobrze, przykręciliśmy tutaj już ten uchwyt. Bardzo dobrze tutaj siedzi. Mocno, porządnie, ani nie drgnie. Także tutaj gumkę wsadziliśmy, taśmą obwiązane i siedzi mocno. Cztery śrubki aż tutaj mocno to ścisnęło na samym środeczku. I teraz możemy założyć ekran. Ekran w tym przypadku możemy założyć albo tutaj, albo tutaj wyżej. To co? Tutaj wyżej chyba lepiej, nie?
Chyba tak, ja sobie zobaczę. O, będę widziała też y, ekran tutaj, więc jest git.
Mhm. Dobra, a nie będzie przeszkadzać w skręcaniu?
Nie. No lepiej wyżej, żeby nie obijał baku.
Tak, wyżej. No i teraz musimy spod spodu przykręcić śrubkę.
Będzie trudna akcja, bo jest...
No i tutaj złapiemy o to.
Mhm.
No i teraz jak to zrobić? Musimy użyć jeszcze tej podkładeczki. Mam coś takiego, takiego bita. I musimy aż tutaj pod spód to wsadzić.
E, może przekręćmy kierownicę tak jak przedtem, będzie ci może lepiej.
Może zróbmy tak.
Mhm.
Dobra, jest. Puść.
Dobra, siedzi.
Siedzi. Siedzi, dobra. Zobaczmy, czy nie obija nam baku. Nie.
Nie, wszystko jest elegancko.
Nie.
Widzisz, jakby było niżej, to by mogło obijać, jakbyśmy przekręcali kierownicę w którąś stronę.
Tak. Pewnie by tak było.
Pięknie.
Dobrze, tak to wygląda. Jest prosto. Jest prosto. Dobrze, tu się troszkę rusza. Jeszcze będę musiał dokręcić, bo na razie to zrobiłem tak rę- ręcznie. Mhm, dobra. Udało się.
Ale fajnie, że nie musimy podłączać się pod akumulator, tylko do portu U S B. To jest coś fantastycznego.
Tak, dzisiaj obejdzie się bez lutowania, więc mam nadzieję, że tak, że tak będzie. Tutaj mamy przewód U S B. Zobaczcie tutaj w Zontesie G jeden oraz G K, bo to są bliźniacze modele, mamy tutaj dwa porty U S B.
Mhm.
Mam nadzieję, że to widać.
Widać.
Pod tą obudową z prawej strony motocykla. Ja sobie teraz wepnę przewód. Ciasno. Jest. Dobrze.
Widzę, że folia ochronna jest.
Folia jest. Trochę odcisków już, bo to trochę nabrudziłem, jak montowałem.
Dobra, zapłon dajesz.
Uwaga. Zadziała.
Jest.
No i co? System się uruchomi. O, uruchomi się szybko. No i zobaczmy, co my tu mamy. Ale jasny ekran.
Mhm.
Bardzo wyraźny, no.
Wszystko widać. Fajne, bo to są ochronki przed słońcem, nie?
Tak, tutaj jest takie, taki daszek. Oczywiście wszystko jest wodoodporne.
Kurczę, to mi zależało na tym, żeby nie przysłaniało przypadkiem tego ekranu. I wszystko jest elegancko pod sobą.
No i pięknie. Jesteśmy w podróży, właśnie testujemy nową nawigację. Ja zaparkowałem tam. Yamaha stoi ustrojona w kaski i kurtki. Także chwila odpoczynku. Fajny, cichy parking, nikogo tutaj nie ma, można odpocząć. Jak widzicie, torba załadowana. No i możemy Wam pokazać teraz funkcję nawigacji, bo już przejechaliśmy trochę kilometrów, więc sobie teraz e, wszystko odpalimy, zobaczymy, jak to wygląda.
Na ten moment, na te kilometry, które już zrobiliśmy, to musimy powiedzieć, że nawigacja spełnia nam się w stu procentach. Ja jestem bardzo zadowolona, tym bardziej, że to ja jadę, e, motocyklem, na którym jest właśnie ta nawigacja. E, wszystko jest, e, czytelne, jasny ekran, można sobie przyjaśniać, przyciemniać. Nie wszystkie funkcje jeszcze przetestowaliśmy, e, ale to przyjdzie z czasem. Teraz uruchomimy sobie zapłon, włączy nam się nawigacja, zobaczcie.
Mamy pełne słońce i zobaczcie, jak ten ekran tutaj jest widoczny. Logo powitalne. System bardzo szybko się uruchomił. No i tutaj mamy funkcje naszego urządzenia widoczne. Najbardziej nas interesują mapy, dlatego też połączymy się z CarPlayem. Ta pierwsza opcja to jest CarPlay. Jeżeli macie iPhony, no to właśnie z tym się połączycie. Jeżeli Android Auto, no to z tą drugą opcją. Więc klikam CarPlay i musimy się połączyć.
Dobra, i teraz dokładnie.
W telefonie znajdujemy sobie Bluetooth i tam musimy wyszukać nasze urządzenie.
Dobra, włączamy internet, włączamy Bluetooth i właśnie to jest dokładnie to nasze urządzenie.
I pisze, że mamy połączono. O.
O, i od razu się, się nam włączył CarPlay. I tutaj co wybieramy? Yy, mapy Google Maps.
Twoje wszystkie ustawienia.
Dobrze, i tutaj możemy rozpocząć trasę. I w telefonie możemy sobie ustalić trasę.
Dobra, dajmy na przykład Kraków. Zobaczymy, ile nam pokazuje.
I automatycznie mapa wyświetla nam się tutaj.
O. Tak, ja już dałam tutaj uruchomimy. O, bo zobaczcie, tutaj właśnie włączamy mapę, uruchom w CarPlay, dajemy sobie i tutaj już wszystko nam pokazuje.
I to wszystko. Telefon możemy wygasić, schować gdzieś do torby albo do kieszeni.
Dokładnie tak.
I na tym ekranie wszystko już widać. Mamy całą trasę. Bardzo wygodny sprzęt, widoczny w słońcu, tak jak widzicie teraz. Tutaj nawet chyba się zmienia jasność. Za chwilę to zobaczymy.
Tak, dla mnie co ważne jest, to to, że nie zasłania mi totalnie tego ekranu. Widzę, na jakim biegu jadę, jaką mam prędkość. To było dla mnie ważne, żeby właśnie mi nie nachodziło w żaden sposób na ten ekran i dokładnie teraz tak jest.
Tak, tutaj jest regulacja tego ekranu, można dać wyżej, niżej, więc na pewno sobie dopasujecie do własnych motocykli. I tutaj myślę, że zrobiliśmy to idealnie.
Mhm.
Zobaczcie, tutaj taki ekran, ten fabryczny, tutaj ten kolorowy. No.
Fajnie, jak ktoś do mnie dzwoni, e, pisze es em esy podczas jazdy, e, wszystko jest wyświetlane na tej nawigacji. Także jeszcze tego, e, tej funkcji odbierania telefonów, e, nie obczailiśmy, <laughs> musimy to zrobić, ale wiadomo, że jest taka funkcja, e, i możemy z niej śmiało korzystać. Też, e, z funkcji muzyki możemy, e, się połączyć z naszymi interkomami, które mamy, e, i, e, właśnie w tych interkomach będzie słyszalna muzyka, e, i tak dalej, więc też bardzo fajna, e, sprawa.
I komunikaty z mapy również.
Mhm.
Dobrze, no to przejdźmy sobie może teraz do pozostałych funkcji. Tu oczywiście są funkcje CarPlaya, czyli naszego telefonu. Te wszystkie aplikacje, które mamy połączone z CarPlayem w naszym telefonie, są tutaj. Dobrze, wyjdźmy sobie teraz z CarPlaya, zobaczmy pozostałe funkcje, czyli musimy tutaj odłączyć się na telefonie.
Tak, odłączamy się.
Bluetooth i internet najlepiej wyłączyć. Tutaj jest ta folia, taka trochę porysowana, może to widzicie, ale to tylko folia ochronna, na razie jeszcze jej nie zdjęliśmy. Dobrze, no i wróćmy sobie tutaj do pozostałych funkcji. Wyjście audio, czyli możemy się połączyć z telefonem, puszczać muzykę. E, co to jest? Montaże. Zobaczcie, jest tutaj taka opcja. E, kompas. Południowy wschód. Widzicie, wszystko pięknie wskazuje. Tutaj mamy kąt nachylenia. E, tutaj mamy ciśnienie. Jak klikniemy, no to mamy wysokość nad poziomem morza. sto osiemdziesiąt sześć metrów.
Mamy też informacje w milach, w stopach, tak i w metrach. Ciśnienie. Dobrze, tutaj co mamy? Opcję dźwięku. Wyżej mamy tutaj equalizer. Możemy sobie ten dźwięk tutaj zmieniać, więc fajny odtwarzacz. Tu jest podświetlenie, aktualnie jest na najwyższy. Możemy sobie ustawić jeszcze automatyczne, gdzie będzie nam się dostosowywał do światła padającego na ekran. Wróćmy sobie do ekranu głównego. Phone, czyli mamy telefon. Możemy tutaj, urządzenie Bluetooth musi być podłączone. Muzyka Bluetooth, karta. To urządzenie posiada również slot na kartę pamięci, dzięki czemu możemy sobie tutaj jakieś dane, czy to mapy, czy filmy, czy e, muzykę wgrać w to urządzenie. Ustawienia. Teraz może przejdźmy sobie po ustawieniach. Co tutaj mamy do wyboru? I od góry mamy język, cała lista języków do wyboru.
Bardzo dobrze, że był język polski. To znacznie ułatwia użytkowanie.
Tak, przywróć ustawienia fabryczne. Mamy wersję systemu. Sprawdźmy sobie, jaka to jest wersja. Tak to tutaj wygląda. Tapety możemy sobie zmienić.
O!
jeden, trzy, cztery. Dobrze, zmieniłem. Dostęp do sieci. Tutaj mamy Wi-Fi. Możemy sobie połączyć z dowolną siecią. Opcje Bluetooth. Lista sparowanych urządzeń. Tutaj jest prąd, jaki jest potrzebny na zasilanie. Tutaj jest napisane cztery przecinek sześć woltów. Help, pomoc. Bardzo prosty w obsłudze, nie ma tutaj zbyt wiele funkcji. Na ekranie głównym tylko tyle ikon, ale oczywiście jeżeli połączycie się z CarPlayem, no to wtedy będziecie mieć więcej aplikacji dostępnych na waszym telefonie. To można oczywiście modyfikować, dodawać i obsłużyć sobie na ekranie naszej nawigacji. Urządzenie ma możliwość również mierzenia ciśnienia w oponach, tylko musimy mieć odpowiednie czujniki. Może takie czujniki zakupimy i pokażemy Wam, jak w łatwy sposób sprawdzić, jakie mamy ciśnienie w kołach. To jest bardzo przydatne, ponieważ no, w motocyklach dosyć często trzeba to kontrolować na bieżąco i mielibyśmy pokazane, ile mamy barów w danym kole. Także jeżeli kupimy takie czujniki, to na pewno Wam pokażemy film. Sam jestem bardzo ciekawy, jak ta funkcja będzie działać.
Trzyma się. Ja tutaj miałem wątpliwość, czy na jednej śrubce to się będzie trzymać, ale już przejechaliśmy kilkaset kilometrów i trzyma się to wszystko bardzo dobrze.
Nawet na wybojach jest stabilny, ekran nie skacze, wszystko widać.
No to co, my lecimy dalej w podróż. Piękna pogoda. Mamy wrzesień, a jeszcze można spędzać czas w trasie na motocyklu. Oby jak najdłużej. No i tak to właśnie wygląda. Nawigacja nam się bardzo przydaje. Jeżeli chcecie takie urządzenie zakupić, no to link macie w opisie. My jesteśmy ogromnie zadowoleni, przydaje się naprawdę. No i w pełnym słońcu jest dużo bardziej widoczne niż w telefon. Kolejnym plusem tego urządzenia jest to, że nie zużywamy naszego telefonu. Telefon jest w kieszeni, nie nagrzewa się i pięknie wszystko widać na ekranie. Dobra. To co, zamieniamy się motocyklami? Ja bym,
No nie bardzo, ja jeszcze na Yamasze nie umiem jeździć.
ja bym sobie, ja bym sobie pojeździł tym motocyklem.
Bałabym się wsiąść.
Fajnie tutaj też się jeździ. Odpalam.